Dzień dobry, witam wszystkich w drugim odcinku serii Łódź wokół komina. Mojej serii, w której prezentuję miejsca, które można odwiedzić na dwóch kółkach i nie tylko w Łodzi i w okolicach. A dzisiaj jedziemy, no właśnie, gdzie jedziemy? To może zaczniemy od krótkiej zagadki. Miejsce, do którego jadę, jest jednym z miejsc obok kolei transsyberyjskiej i muru chińskiego, który jest widziany z satelity. No pewnie część już z Was wie, o czym mówię. Oczywiście chodzi o kopalnię odkrywkową Bełchatów. Miejsce na pewno warte zobaczenia, bardzo ciekawe. Kopalnia zaczęła funkcjonować, znaczy rozpoczęła się budowa tej kopalni, czy rozpoczęła się odkrywka tej kopalni gdzieś w okolicach roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego. Tak naprawdę wydobycie węgla zostało uruchomione w, w latach osiemdziesiątych i do dnia dzisiejszego no jest to ogromna dziura, tak? Największa dziura w Europie. Tutaj wjedziemy prym. Dziura głębokości dwieście metrów, między dwieście a trzysta to zależy od źródła. Szerokość dwanaście kilometrów, czy długość dwanaście kilometrów, szerokość trzy kilometry. Także jest to naprawdę ogromna dziura. Żeby taką dziurę oczywiście podziwiać, trzeba mieć miejsce, z którego można podziwiać. No i takie miejsca są trzy. Jest to taras widokowy w Kleszczowie, taras widokowy w Żłobnicy, no i właśnie, trzecie miejsce. Dużo osób tego trzeciego miejsca nie zna, nie jest ono najlepiej rozreklamowane, ale też ponoć widoczność nie jest tam najlepsza. I to jest taras widokowy na Górze Kamieńsk. W ogóle jak powstała Góra Kamieńsk właśnie? No więc ona powstała, jej powstanie wiąże się właśnie z kopalnią węgla, dlatego że przez ten cały czas eksploatacji węgla, eksploatacji czy te, robienia tych wykopalisk, no coś trzeba było z tą ziemią robić. Więc ta ziemia była właśnie w okolicach Kamieńska gromadzona, powstała góra. I teraz jest to też bardzo fajne miejsce, bo jest tam stok narciarski, są tam wyciągi, także zimą, jeżeli tylko jest śnieg, można sobie pojeździć tam na nartach, na sankach, na nartach, są wyciągi. Naprawdę bardzo fajne miejsce. Ehm, wracając, pojadę jeszcze w takie miejsce, którego nie byłem, więc nie wiem, nie wiem co tam jest. To jest Zalew Słok. Wygląda na jakieś tam dosyć takie malownicze miejsce. Zobaczymy. Także jedziemy, zaczynamy od tarasu widokowego w Żłobnicy, później taras widokowy Kleszczów, później Zalew Słok i wracamy z powrotem do, do Łodzi.
Cześć.
Tu są naprawdę poważne sprawy. Tu nie ma żartów. Tu może przyjdzie dzień, że trzeba będzie podjąć takie decyzje, że człowiek sobie nawet nie wyobraża, że musiałby takie decyzje podjąć.
I to był właśnie taras widokowy w Kleszczowie. Jak się tak przyjeżdża tutaj co roku, to widać, jak to się zmniejsza, bo generalnie ta, ta dziura w ziemi, czyli ta kopalnia, ona też już powoli jest wygaszana. Tutaj e, przez najbliższe kilka raz, kilka lat, w ciągu najbliższych kilku lat ta eksploatacja węgla się zakończy i od dwa tysiące trzydziestego drugiego rozpocznie się proces rewitalizacji tego terenu, polegający na tym, że ta cała dziura, piętnastokilometrowa dziura o głębokości dwustu metrów, yy, zacznie być zalewana wodą. I tutaj powstanie ogromny, ogromny zbiornik wodny yy, z częścią rekreacyjną, z przystanią. Natomiast niestety ten proces zalewania będzie trwał między właśnie rokiem dwa tysiące trzydziestym drugim a dwa tysiące pięćdziesiątym ósmym, więc nie wiem, czy mi się uda tutaj załapać jeszcze. <laughs> Najprawdopodobniej nie. No ale jakoś tutaj ten teren musi być zrewitalizowa-, zrewitalizowany. Dokładnie tak. Skoro już tutaj nie będzie, nie będzie wydobycia węgla i taki jest, taki jest plan. No a teraz jedziemy na ostatni taras widokowy. Tak jak mówię, nie wiem, czy on e, faktycznie jest tarasem widokowym, bo tam są różne opinie, trochę to zarośnięte jest. Góra Kamieńsk, ale też Góra Kamieńsk to jest, tak jak mówiłem, miejsce, w którym zimą można pojeździć na nartach. Są wyciągi, też bardzo fajne miejsce. I zobaczymy, jak wygląda ten taras widokowy tam. W ogóle jeżeli będziecie się wybierali w okolicach właśnie tutaj Kleszczowa i w okolice no, tych tarasów widokowych, elektrowni, to uważajcie, bo um, obwodnica Kleszczowa w ogóle jest zamknięta. Jest zamknięta dla motocykli. Może nie zamknięta, tylko zamknięta dla motocykli. Z tego względu, że jest to bardzo dobry asfalt, e, bardzo fajne zakręty i było bardzo dużo wypadków, bo po prostu ludzie tutaj się ścigali. Dlatego no, trzeba troszeczkę tutaj nadłożyć drogi, trochę objechać. Nie wiem, czy faktycznie tutaj sprawdzają, czy te motocykle wjeżdżają, czy nie, ale po co ryzykować? Pewnie mandat z stówę, dwie stówy. Całkiem niepotrzebnie. Ale przecież tutaj też i w motocyklizmie nie chodzi o cel, a chodzi o drogę. No, przy elektrownię zostawiamy z tyłu. Teraz Góra Kamieńsk. No i właśnie to całe wzgórze tutaj, to co widzimy, to jest właśnie... To jest to, co wykopali z tej dziury. To jest to, co wykopali z tej dziury, nanieśli tutaj. I to jest właśnie Góra Kamieńsk. Znaczy jeszcze kawałek, ale to mniej więcej to jest właśnie ten, ten obszar.
No i to była Góra Kamieńsk. Niestety nie udało mi się zaliczyć tarasu widokowego na Górze Kamieńsk, no bo mm, musiałem chyba mieć inny motocykl, e, jakiś enduro, cross, coś takiego. No piechotą jak najbardziej widziałem, że tam ludzie spacerują, e, więc pewnie szli na ten taras widokowy, natomiast no motocyklem to trochę, trochę jest tam e, za ciężka trasa, w sensie szkoda motocykla, po prostu szkoda motocykla, żeby tam ciochrać po jakichś kamieniach, dziurach i tak dalej. Eee, myślę, że innej dziury w ziemi bym nie zobaczył niż, niż z dwóch poprzednich tarasów widokowych. Eee, dobrze, a teraz jedziemy już na Zalew Słok, tak jak mówiłem, i to będzie ostatni punkt naszej wycieczki dzisiejszej. To był Zalew Słok, całkiem sympatyczne miejsce. Myślę, że bardziej na rybki niż na jakieś kąpiel czy tego typu rzeczy, ale widziałem, że miejsce na grilla też jest, także całkiem sympatycznie. Nawet dużo ludzi nie było, przede wszystkim wędkarze. I to już wszystko, także zapraszam do komentowania. Link do trasy na Google Maps będzie w podpisie do filmu. Także możecie sobie skorzystać z tej mapy albo ewentualnie ją zmodyfikować i dajcie też znać w komentarzach, Jeżeli pominąłem jakieś miejsce tutaj w okolicach, to oczywiście też można ją, można je dodać do, do trasy. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia.